Witam serdecznie na kanale Co Mówią W Prasie. Dziś przedstawię Wam kilka um, tytułów, kilka informacji, które udało mi się znaleźć. Zacznę oczywiście losowo, nie segregowałem w żaden sposób wiadomości. Zaczynamy. Pierwsza wiadomość pochodzi z serwisu bub kropka p l. Dotyczy doniesień, jakoby Mixer odchodził z, z ekipy Friza. No i tu jest, jest, pojawia się pytanie, czy, czy to tak będzie, czy nie. Spekulacje pojawiły się dlatego, że na kanale Mixera były już informacje wcześniej podawane, że tworzy nowy projekt. Okazało się, że nowy projekt polega na dołączeniu do grupy V I P Bros, Wolność i Postęp. Wujek Łuki tutaj pod postem Mixera śmieszkuje, że zostanie ministrem finansów. A więcej, jeżeli chcecie przeczytać, zostawię link poniżej. Przechodzimy do następnego newsa. Następny news na łamach autoświat kropka p l. Możecie przeczytać o mikrosamochodach z okresu P R L u, o których prawdopodobnie nie słyszeliście. Jest tutaj galeria i krótki opis kilku modeli, które faktycznie nie cieszyły się wielką popularnością w tamtym, jak i w obecnych czasach. Prawdopodobnie wiedzą o nich jedynie kolekcjonerzy. Więcej możecie przeczytać o, o tych autach, o tych wszystkich modelach, klikając w link poniżej materiału. Kolejna informacja z, z bub kropka p l. Jest to informacja o tym, że Erik Estavillo dwa miesiące temu oskarżył Twitcha za straty, jakie wywołały u niego streamerki, które, jak to określił, ubierały się w bardzo sugestywny, seksualny strój. No i takie treści pokazywał mu Twitch. Więcej na ten temat możecie przeczytać na łamach bub kropka p l. Link znajduje się poniżej. Na stronie na temat kropka p l pojawił się artykuł ze zdjęciem oraz wideo, na którym widać, jak Janusz Korwin-Mikke ucina sobie drzemkę na wizji w poniedziałek, kiedy to Agnieszka Gozdyra przeprowadza wywiad z nim i jeszcze innym gościem. Po prostu najzwyklej w świecie urywa sobie drzemkę. Więcej na ten temat możecie przeczytać na stronie na temat kropka p l. Kolejnym newsem jest to, że Tomasz Kammel pokazał stare zdjęcie Anny Lewandowskiej. Pisze o tym pomponik kropka p l. Jest tutaj kilka informacji o tym, że Ania Lewandowska wcześniej, kiedy robiono to zdjęcie, e, które powstało w dwa tysiące drugim roku e, na planie Pytania na śniadanie. No akurat w tamtym czasie trenowała bardzo mocno karate i to tyle. E, Możecie oczywiście przeczytać o tym newsie, link jest dołączony poniżej. Strona ofeminin kropka p l informuje o tym, że Martyna Wojciechowska potwierdza doniesienia, które krążą w sieci o zaręczynach z Kossakowskim Przemysławem. Komentuje to w bardzo prosty sposób, że w zeszłym roku w zasadzie zaręczyli się, a pierścionek z meteorytem od roku jest na jej palcu, także spóźnili się z sensacją. To tak w skrócie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam na portal ofeminin kropka p l, link poniżej. Bezprawnik kropka p l informuje o zmianie warunków pracy i płacy, w których to często pracownik może otrzymać lub nie musi otrzymać odprawy. Informacja dotyczy oczywiście firm, które zatrudniają przynajmniej dwudziestu pracowników. Wysokość odprawy zależy od długości stażu pracownika. Poniżej dwóch lat jednomiesięczne wynagrodzenie się należy, dwumiesięczne wynagrodzenie należy się pracownikom, którzy pracowali od dwóch do ośmiu lat. Natomiast trzymiesięczne wynagrodzenie może otrzymać pracownik pracujący powyżej ośmiu lat, przy czym całość wynagrodzenia tej odprawy nie może przekraczać piętnastokrotnego minimalnego wynagrodzenia za pracę. Są też niuanse, które uprawniają do niewypłacenia tych, tego świadczenia, przy czym więcej możecie przeczytać na łamach bezprawnik kropka p l. Gry online kropka p l pisze o tym, że księżniczki Disneya od-, zostały odtworzone w grze The Sims cztery. Do-, dokonała tego youtuberka, e, która oczywiście pochwaliła się na Reddicie, e, jak i na YouTubie, pokazując materiał z, z tym związany i wypisali różne, e, mody, które są potrzebne do wykonania całej tej, e, instalacji. Mm, więcej dowiecie się z artykułu na gry online kropka p l. Billie Eilish ma sobowtórkę, dziewczyna podbija TikToka. Tak pisze radio zet kropka p l. Jest załączony TikTok, na którym widać, że faktycznie dziewczyny są podobne. Jak i komentarz Billie Eilish, że prosi, aby tego nie robić, ponieważ w ten sposób niszczy się jej dobre imię. Następny i ostatni news na dziś to wpadka mBanku. O tej wpadce możecie przeczytać na łamach niebezpiecznik kropka p l.
Chodzi oczywiście o pewną podmianę danych, która miała miejsce w momencie rejestracji nowego konta. Nowy użytkownik otrzymywał dostęp i podgląd do już istniejącego konta. Ten nowy użytkownik był dopisywany jako współwłaściciel rachunków, dlatego też nie można było w żaden sposób tego zablokować. mBank poinformował w oświadczeniu, że nic takiego złego się nie wydarzyło. To jest po prostu mały błąd, który został już naprawiony. Więcej na ten temat możecie przeczytać na łamach niebezpiecznik kropka p l. Dziękuję za dziś. Zachęcamy do zostawienia lajka, skomentowania, która informacja była dla Ciebie najbardziej istotna i do, do usłyszenia już jutro.